Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik o jednym zapachu, jednej perełce zapachowej, która jest tania i totalnie fantastyczna. Jest to stary, klasyczny, można by było już powiedzieć, zapach. Zapach, do którego zakupu zbierałam się parę lat tak naprawdę. No i w końcu kupiłam, w końcu tutaj dla Was recenzję zrobię, bo wiem, że na pewno znajdą się osoby, które będą zainteresowane moją opinią na temat Perles de Lalique, bo właśnie dzisiaj o tym zapachu sobie porozmawiamy, więc jeżeli jesteście zainteresowani, serdecznie zapraszam Was do oglądania. Mam na imię Justyna, to jest mój perfumowy świat. Jeżeli Wam się tutaj podoba, serdecznie zachęcam, aby ze mną zostać na dłużej. I też jeżeli macie ochotę, odwiedźcie naszego Instagrama, naszej perfumerii, bo jeżeli jeszcze nie wiecie, mamy perfumerię i zapraszam Was też na Instagrama mojego prywatnego oraz zapraszam Was też na fanpage naszej perfumerii na Facebooku, bo takowy też niedawno powstał, więc jeżeli więcej ciekawostek chcecie ze świata perfum, jeżeli chcecie ciekawostki z naszej perfumerii, czy też chcecie być poinformowani w ogóle o jakichkolwiek promocjach, nowościach, no to też na Facebooka Was zapraszam serdecznie, a my zacznijmy. Dawno nie było takiego filmiku o jednym zapachu, tak mi się wydaje, a poza tym jest to zapach w bardzo przystępnej cenie, o bardzo, bardzo oryginalnym i niszowym brzmieniu, zapach, który nie przypasuje każdemu. Jak wiecie, ja dokładnie lubię takie zapachy bardzo nietuzinkowe, w dobrej cenie, no i dokładnie te kryteria spełnia Perles de Lalique. Mam tutaj flakonik pięćdziesiąt mililitrów. Zobaczcie w ogóle, jaki to jest piękny flakonik. Myślę, że ogólnie nie ma osoby chyba, która nie znałaby tych perfum, chociażby ze słyszenia. No ja Wam powiem, że słyszałam o tych perfumach już dawno, testowałam też kiedyś, bardzo tak pobieżnie miałam taki, wiecie, taką próbeczkę z igiełką, gdzie tam się maczało te perfumy, no i gdzieś tam tylko na skórze troszeczkę można było zaaplikować, więc no dla mnie to te testy z tą, tych, tych próbek z igiełką nie są do końca współmierne. Nie można wydobyć takiej pełni zapachu, myślę, tylko tam gdzieś dotykając na skórze. No i tak, wiecie co, miałam pierwsze takie wrażenia z, tych, z tymi perfumami, że czegoś mi w nich brakuje, pomimo że one są bardzo kontrowersyjne, według wielu osób, według wielu opinii na Fragrantice, dla mnie wcale się takie nie wydały. Dla mnie są ogólnie to perfumy, teraz jak już je mam też i noszę, bardzo przyjemne w odbiorze, bardzo czyste, bardzo eleganckie, no natomiast wówczas, te parę lat temu, jak testowałam, czegoś mi w nich troszeczkę brakowało i zrezygnowałam chyba z tego względu jeżeli chodzi o zakup flakonu. Natomiast jak to się stało, że perły trafiły do mnie? W sumie jak zwykle po nitce do kłębka gdzieś tam lampka zapaliła mi się w głowie, że w sumie fajnie by było mieć ten zapach u siebie w kolekcji. I też powiem Wam, że ten zakup już zrobiłam pod koniec ciąży, bo no, jak wiecie, z zapachami miałam ogromny problem, będąc w ciąży. Nie mogłam praktycznie niczego używać. Ten zapach bardzo przypasował mi, nie mdlił mnie w ogóle, nie powodował, że byłam słaba, że w ogóle chciałam go szybko zmyć. Mogłam go nosić cały dzień. No i uważam to za udany zakup ogólnie, więc myślę, że tak jakoś poczytałam sobie trochę o tym zapachu. A i właśnie dlaczego, dlaczego go kupiłam, bo skusiło mnie to, że przypomniałam sobie, że wiele ludzi mówi, że w tym zapachu jest pełn, pewna kamforowatość, że ten zapach jest taki rześki i właśnie takiego czegoś potrzebowałam, takiego, wiecie, pick me up perfumowego, czyli czegoś, co postawi mnie troszeczkę na nogi, moje zmysły też i dokładnie taki zapach to jest. No i zapach Perles de Lalique powstał w roku dwa tysiące szóstym. Twórczynią zapachu jest Nathalie Lorson, pani perfumiarz, którą ja bardzo cenię. Za, w sumie ja tak obserwuję, że ona ma takie raczej proste kompozycje, natomiast bardzo schlebiające nosowi, nie rażące nikogo, ale bardzo takie atrakcyjne. Do jednego z moich ulubionych zapachów też od Nathalie Lorson należy na przykład Trussardi Donna. Niezwykle prosty zapach, taki lekko cytrusowy, białokwiatowy, ale też niesamowicie, niesamowicie elegancki. W sumie tak samo jest z Perles de Lalique. No oczywiście Encre Noire sławetny, który też jest zapachem takim kontrowersyjnym, przypominającym niektórym ludziom cmentarz, kostnicę. No mi to nie przypomina ani cmentarza, ani kostnicy, tak jak Wam wielokrotnie mówiłam. Dla mnie ten zapach jest po prostu zapachem takim relaksującym, kontemplacyjnym, więc panią Nathalie Lorson ja bardzo cenię. No i tutaj kolejne dzieło spod jej rąk, także uważam, że niesamowicie, niesamowicie udane, oczywiście moim zdaniem. I jeżeli chodzi o sam flakon, to jest on zainspirowany ceramiką Lalique. Lalique to jest właśnie marka, która zajmuje się ceramiką, co ja dobrze, czy ja dobrze powiedzieć, wyrobami szklanymi, w ten sposób chciałam powiedzieć. Zainspirowana wazą jest ta butelka, wazą, która nazywała się bodajże Kaktus, z lat dwudziestych lub trzydziestych, już teraz dokładnie nie pamiętam. I no, buteleczka wygląda w ten sposób. Przepiękna, absolutnie fantastyczna, bardzo, bardzo minimalistyczna, szronione szkło. Ja kupiłam pięćdziesiąt mililitrów, bo po prostu mam bardzo dużą kolekcję perfum swoich prywatnych. W sklepie mamy też mnóstwo zapachów, więc nie chciałam tutaj przesadzać. pięćdziesiąt mililitrów myślę, że jest bardzo zgrabne, bardzo fajne. No i co tutaj mamy w ogóle w składzie?
W głowie mamy różę, w sercu mamy pieprz, irys, nuty pudrowe, w bazie mamy paczulę, mech dębowy, wetywerię, korzeń irysa, drzewo kaszmirowe. Powiem Wam, że szczerze ja nut pudrowych tutaj za bardzo nie czuję, przynajmniej nie na mojej skórze. Ten zapach jest no właśnie taki pieprzno-różany troszeczkę, ale ta róża, wiecie co, ona jest troszeczkę schowana z tyłu. Tutaj jest taka pewna drzewność i pewna właśnie ostrość. Myślę, że paczula nadaje temu zapachowi takiej właśnie kamforowatości po prostu. Niektórym osobom to w ogóle nie odpowiada. Ja Wam powiem, że ja zapach kamfory uwielbiam. No to nie jest dosłowny zapach kamfory, natomiast jest tutaj coś takiego rześkiego po prostu, co działa w taki kamforowaty lekko sposób, to faktycznie ja bardzo lubię zapach kamfory, bardzo lubię w ogóle zapach maści Vicks VapoRub. Jak byłam mała, to byłam nacierana tą maścią bardzo, bardzo często przez moją mamę i bardzo, bardzo lubię ten zapach, więc cokolwiek kamforowego, takiego mentolowego bardzo, bardzo mi się podoba. Bardzo lubię też olejki właśnie o takich zapachach, czy to mięta pieprzowa, czy to właśnie kamfora, bardzo mi to odpowiada, więc siłą rzeczy w perfumach też oczekuję tego. Wiele osób właśnie pisało, że ten zapach, no jak się nim psikną, to po prostu przypomina im o takiej właśnie rozgrzewającej maści na bazie kamfory. Mi to kompletnie nie przeszkadza. Ten zapach dla mnie jest po prostu rześki, jest czysty, jest właśnie orzeźwiający, orzeźwiający zmysły przede wszystkim i to bardzo, bardzo mi odpowiada. Czujemy się bardzo elegancko też w tym zapachu, tak no jesteśmy gotowi do działania, jesteśmy tacy, wiecie, z klasą i jest to świetny zapach, który będzie zapachem idealnym na cały rok. Wiem, że jest, jest obóz osób, które uważają, że ten zapach najlepiej pasuje na mroźne, zimne powietrze, takie zimowe. I jest też obóz osób, które uważają, że ten zapach jest lepszy latem, bo on fajnie ochładza. Ja uważam, że oba te obozy mają rację. Bardzo fajnie ten zapach łączy się z zimnym, zimowym powietrzem, ze względu na właśnie tą swoją taką rześkość, taką chrupkość, taką mroźność wręcz, bo faktycznie jest to mroźny zapach. Wiele osób mówi, że właśnie tak go odbiera, ja też go tak odbieram, ale ze względu na to właśnie, że jest mroźny, będzie idealnie nadawał się też na lato. No ja jeszcze latem nie miałam okazji testować, bo tak jak mówię, no kupiłam w sumie niedawno przed porodem, ja już po porodzie jestem, natomiast no kupiłam go w styczniu bodajże, jakoś tak, więc no troszeczkę ponosiłam i no jeszcze latem nie miałam szans testować, więc na pewno latem będę nosiła. Uważam, że na teraz, na chłodniejsze dni, czy też na lato będzie to zapach idealny. Jeżeli chodzi o trwałość, muszę Wam powiedzieć, że na mojej skórze jest całkiem dobrze. Wiele osób narzeka, że tego zapachu po jakimś czasie już nie czuję. Ja, wiecie co, nie zgodzę się z tym. Jak siebie, jak się w ogóle popsikam tym zapachem, czuję go gdzieś cały dzień wokół siebie. Nie jest to nic nachalnego, przynajmniej nie na mojej skórze. I znów są osoby, które mówią, że ten zapach strasznie mocno pachnie.
Są osoby, które mówią, że ten zapach zaraz znika, że on ma w sobie molekuły I S O E super, pewnie dlatego jest niewyczuwalny dla niektórych. Ja tych molekuł tutaj nie czuję i nie, nie dzieje się tak, że w ogóle nie czuję tego zapachu na sobie, więc gdzieś on tam cały czas jest, jest fajna bańka zapachowa wokół mnie cały dzień, nienachalna właśnie, więc to mi było potrzebne, zwłaszcza kiedy tak, tych zapachów właśnie nie bardzo jeszcze mogłam nosić. Bardzo, bardzo przyjemny, właśnie tak jak mówię, czułam się bardzo elegancko w tym zapachu i jeżeli boicie się starodawnej róży, wiecie co, ja Wam powiem, że niekoniecznie. Dla mnie to nie jest w ogóle starodawna róża, to jest róża, no właśnie taka z kamforą, taka z paczulą. Bardzo trafny komentarz jeden na Fragrantice przeczytałam, że jest to zapach, który spodoba się miłośnikom Portrait of a Lady Frederica Malle. Portrait of a Lady jest zapachem bardzo intensywnym, jest zapachem, tak jak ja Wam mówię, takiej gotyckiej róży z kadzidłem, takiej chłodnej, zimnej, położonej na kościelnej posadzce. I jest no intensywny. Ja sobie testowałam później jeszcze Portrait of a Lady, nosiłam po noszeniu Perles de Lalique. Faktycznie Portrait of a Lady wychodzi, no jest mocniejszym zapachem o wiele, bardzo, bardzo ekspansywnym, więc jeżeli komuś podoba na przykład się profil Portrait of a Lady, ale uważa, że jednak ten zapach jest dla niego czy dla niej zbyt intensywny, zbyt mocny, chcecie czegoś lżejszego, myślę, że warto skierować swoje kroki do Perles de Lalique, bo jest to jakby taka transparentna, chłodniejsza, bardziej taka yy, akwarelowa wersja Portrait of a Lady. Oczywiście to nie jest klon, ale ze względu na y, obecność róży, paczuli, pieprzności y, w tym zapachu, gdzieś jakieś tam wspólne mianowniki z Portrait of a Lady ten zapach ma. Także no ja uwielbiam Portrait of a Lady, y, uwielbiam ten zapach teraz. Jest, tak jak mówię, wyczuwalny na mnie przez cały dzień. Jak z ogonem też Wam nie powiem, bo nikt mi nic nie mówił na temat tego, czy czuć ten zapach, czy nie. Wiem, że no tak jak, tak jak, tak jak powiedziałam, albo są ludzie, którzy bardzo komplementują ten zapach, albo są ludzie, którzy po prostu mówią, co to jest za smród jakiejś maści takiej właśnie rozgrzewającej, albo smród takiej starodawnej róży. Dla mnie nic z tych rzeczy. Jest to coś przepięknego. No ja jestem zakochana totalnie w buteleczce. Odkąd mam ten zapach, buteleczka stoi na moim regale z perfumami, wiecie, na zewnątrz. Bardzo lubię na nią patrzeć. Jest to coś niesamowicie eleganckiego, minimalistycznego i ja tą pięćdziesiątkę, powiem Wam, kupiłam za chyba niecałe sto złotych, więc tutaj dla Was, dla tych, którzy szukają taniej perełki zapachowej, wybrzmiewającej naprawdę niszowo, naprawdę nietuzinkowo, jeżeli jeszcze nie znacie Perles de Lalique, dla Was jest ten zapach. Jeżeli szukacie róży czegoś oryginalnego, róży niedrzemowej, róży niesłodkiej, róży takiej raczej dystansującej i uniseksowej przede wszystkim, to Perles de Lalique będzie dla Was. Naprawdę Wam polecam.
No właśnie, bo to też jest taka róża dla mnie uniseksowa. Myślę, że na mężczyźnie ten zapach też by przepięknie się układał. Wiem, że też dużo panów właśnie Portrait of a Lady od Mala też nosi, bo jest to właśnie tam taka róża przyprawowa. Dokładnie tutaj mamy podobną sytuację. Wiem, że właśnie też panowie ten zapach noszą, cenią sobie, więc jest to świetny unisex w, w rewelacyjnej, totalnie rewelacyjnej cenie. Jest to już też klasyk perfumowy. Bierzcie, póki właśnie cena jeszcze jest dobra. Bierzcie, póki nie wycofali. Mam nadzieję, że nie wycofają, bo jest to coś naprawdę takiego, no, nietuzinkowego, powiem Wam, zwłaszcza, zwłaszcza w tym przedziale cenowym. Także dajcie mi znać, czy Wy znacie Perles de Lalique, czy używacie Perles de Lalique. Ja wiem, że tutaj to już może niczego nowego ja nie mówię, bo już pewnie dużo było recenzji na temat tego zapachu, już ten zapach jest stary, wiele osób ma ten zapach, nie jest to nic takiego, wiecie, wow, nowego w świecie perfumowym, natomiast ja uważam, że warto odkopywać takie perełki. No jeszcze ja swoje, swoich pięciu groszy nie wtrącałam na temat tego zapachu, no więc taki filmik powstał, bo po prostu chciałam. Także dajcie mi znać, czy znacie Perles de Lalique, jakie macie odczucia w stosunku do tego zapachu. No Lalique ogólnie jest domem perfumowym takim przystępnym cenowo, więc na pewno tutaj, jeżeli szukacie jakichś zapachów takich innych, przystępnych właśnie cenowo, niedrogich, fajnych, nietuzinkowych, to Lalique, no i perły przede wszystkim będą świetnym, świetnym wyborem. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!